Cześć, tu Tobiaszewski, a to kolejny odcinek z naszej serii Świat według pikseli. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wygląda moja hacienda. E, aha, no. Hmm. A jestem trochę... E. I powiem wam, jestem już dzisiaj trochę wkurzony, e, bo już piąty raz chyba nagrywam ten odcinek i za każdym razem mam e, za długi. O kurde, ale lagi. To było szczere teraz. Wózki mi się zlagowały. Przecież ja tu, ja tu nie miałem żadnych czterech wózków. What? What the? Co jest, kurde? No co jest? Matko. Ej, ludzie. To jest dziwne. Aha, i kurczę, też się wkurzyłem, bo w poprzednim odcinku w jednym miejscu w kałuży jeden na jeden znalazłem kałamarnicę. Nie wiem, jak to możliwe. Dobra, to teraz muszę patrzeć na zegarek cały czas. A ciekawe, czy da się go zniszczyć. Da. Cicho, kanarki. Na razie kolejka jest tylko w jedną stronę, ponieważ nie mam tyle tych... Znaczy, mam jeszcze jeden plan, który dzisiaj spróbuję, ale to pokażę wam w następnym odcinku. W tym nie zdążę na pewno. Lecimy, lecimy, lecimy. O, to pokażę wam wszystko tutaj. I potem jeszcze polecę wam pokazać jedną rzecz, a jak nie zdążę, to trudno. Ona nie jest najważniejsza. Najważniejsze jest, żebyście zobaczyli mój dom. E, tak, pierwsza rzecz to jest to. E, platforma widokowa, nad którą pracuję. Tu mam takie schody dookoła i w ogóle. E, tam zaraz go zobaczycie bardziej dokładnie. Tu jest moja fabryka grzybów. Sobie rosną. Dobra, lecimy. E, tak. To zaraz wam pokażę. Tu jest mój dom.
Tutaj mamy domek na drzewie. Cyk. Tu crafting. Tu spalarnia. Jak sama nazwa wskazuje. Nether. Magazyn. A tu jest moja sypialnia. Dobra, zamykamy. Cyk, teraz pójdziemy do góry. Żebyście mogli lepiej zobaczyć tylko. O kurde, tylko żeby mi słońce nie, nie wzeszło za, za szybko. Tutaj mamy okienko. Tu jest, mm, no, no taki pokoik, jeszcze nie wiem, co w nim zbuduję. Tu mamy kolejne okienko. Kolejne okienko, już to fajnie widać. Tu idziemy do góry. Tu teraz w dół. I tu mamy taką szybę. Tu zejście na dół, tu też pokoik, a tam jest ta jaskinia taka dziwna. W dół, ale okazało się, że tam nic nie ma. Ona idzie tylko trochę w dół i potem się kończy. Bo, ba bo badałem ją. Teraz wam pokażę. O, mój znicz olimpijski, który bardziej wygląda jak kielich. Zaraz się do niego przejdziemy, bo jeszcze w jego wnętrzu coś jest. A potem... A potem... Ym, dobra, to tą rzecz wam pokażę w następnym odcinku. Tą taką, co chcę, co chciałem wam pokazać teraz. Bo zanim tam... Ja po prostu spróbuję tam dojść i nie wrócę. Tu jest cen. Tu się schodzi na dół. I tu mamy trzcinę. Miało być drzewko, ale niestety nie chciało mi urosnąć. Zużyłem na nią całą mączkę kostną, którą miałem. A było jej dziesięć. Teraz wam jeszcze pokażę, jak wygląda od środka ten nasz płomyczek, że tak powiem. Ła! A, jeszcze trochę. O. Taki sobie netherrack tam jest.
No to nie wiem, czy do tego miejsca już zdążę dojść, czy nie. Ale spróbuję. Musimy szybko tam dolecieć. Wiem, że pewnie mało widzicie. Ja też mało widzę, ponieważ mam źle ustawiony monitor i mi słońce w niego świeci. A jestem na peaceful, bo chcę dojść do miejsca bez żadnych pająków, creeperów, szkieletów, zombiaków, endermanów i tak dalej. Znaczy mam tutaj specjalną ścieżkę, tam z drugiej strony krót, ten krótszą trochę chyba, ale też zależy, jak się idzie przez nią. O, to jest tutaj właśnie to, co chciałem pokazać. Jedna wielka przełęcz i już zacząłem ją szklić. Tu też skończymy odcinek za sekund, za chwilę. Tylko wam pokażę, tu jest tak. Węgiel, węgiel, żelazo, węgiel. Tam też są żelaza, bo widziałem wcześniej węgiel. Yy, lawa, jaskinia, węgiel, żelazo, żelazo. Tam też jest u góry żelazo, tylko go nie widać. Yy, węgiel. Yy, tu gdzieś też chyba był węgiel, nie wiem. Żelazo. Tu była woda. Tu jest woda i węgiel. No to tak, no to już koniec tego odcinka będzie, no bo nie chcę znowu przedobrzyć. To tak komentujcie, subskrybujcie, żółty prostokątny guziczek na moim kanale lub szary prostokątny guziczek, jeżeli oglądacie tak nie na kanale, tylko na YouTubie, wiecie, tak, tak normalnie. No to do zobaczenia w następnym odcinku Świata według pikseli.